Kolejną w tym sezonie grzewczym podwyżkę ciepłej wody funduje mieszkańcom Leszna Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej. W sumie od ubiegłego roku ceny wzrosły o 20%, mówi Stefan Różanek i prosi o interwencję radną Stefanię Ratajczak. Podczas uroczystej mszy świętej w Bazylice pod wezwaniem świętego Mikołaja ksiądz prałat Jan Majchrzak obchodził 50. rocznicę święceń kapłańskich. Aby miłość trwała przez całe życie, trzeba ją pielęgnować starannie jak ogród, pisał Henry Bordeaux. Udowadniają to pary, które dziś w leszczyńskim ratuszu świętowały 50, 55, a nawet 60 lat pożycia małżeńskiego. Już po raz 11 odbyła się gala rozdania Leszczyńskiego Becikowego. W Miejskim Ośrodku Kultury zjawiło się 35 rodzin z małymi pociechami, aby odebrać jednorazowe świadczenie w wysokości 1000 zł. Na sukienki i szpilki zmieniły sportowe stroje piłkarki Steiner Polonii Leszno. Dziewczyny wzięły udział w sesji fotograficznej do charytatywnego kalendarza, który jest wspólną inicjatywą Steiner Polonii Leszno i salonu Ciesiółka Autogroup. Bedrock Blues i Five Men on the Rocks byli gwiazdami włoszakowickiego rockowego grania przy platanie. Ponad 80 załóg rywalizowało w Mochach w zawodach Wrak Race. To pierwsza tak duża impreza w gminie Przemęt. Koniec maja w bibliotece to kilka ogólnodostępnych wydarzeń kulturalnych. Leszczyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa ogłasza przetargi na najem lokali użytkowych.